Rozwiązanie takiego równania zaczynamy od usunięcia ułamka. Jest na to bardzo prosty sposób. Wystarczy pomnożyć obustronnie równanie przez mianownik tego ułamka. Wówczas z lewej strony zostanie cztery x odjąć jeden, natomiast po prawej stronie otrzymamy pięć razy trzy, piętnaście. Teraz minus jedynkę, którą widzisz po lewej stronie, przenieś na prawą stronę, więc musisz ją dodać. A zatem po lewej stronie zostanie cztery x, a po prawej stronie otrzymamy piętnaście dodać jeden to jest szesnaście. No i na koniec, skoro mamy wyliczyć x, czyli rozwiązanie równania, to musimy pozbyć się tej czwórki stojącej przy x. Dlatego dzielę obustronnie, bo między czwórką a x mieliśmy mnożenie, a zawsze w równaniach wykonujemy działania przeciwne do tych, które widzimy. No więc jeżeli podzielę obustronnie, to z lewej strony zostanie x, natomiast z prawej stronie strony mamy czwórkę. I to jest rozwiązanie, to jest odpowiedź.